Czerwiec tego roku upłynie pod znakiem Dni Jaworzna. Tradycyjnie jak w ubiegłych latach Miejskie Centrum Kultury i Sportu przygotowało gamę wydarzeń kulturalnych i sportowych w ramach Święta Miasta. Na początku czerwca, szóstego lub trzynastego odbędzie się czternasty już Festyn Elżbietański, który zainauguruje obchody Dni Jaworzna. Głównym celem imprezy jest integracja środowisk dzięki wspólnemu uczestnictwu w różnorakich konkursach, grach oraz występach. Na dni osiemnastego i dziewiętnastego czerwca zaplanowano przegląd amatorskich teatrów dla dorosłych. Spektakle będą odbywać się w Domu Kultury w Szczakowej i na Sosinie, teatr uliczny. Głównym punktem tegorocznych obchodów będą wydarzenia, które odbędą się dwudziestego czerwca na stadionie Azotanii przy ulicy Moniuszki.
Miejskie Centrum Kultury i Sportu planuje, podobnie jak w roku ubiegłym, zorganizować festyn na stadionie przy ulicy Moniuszki, ponieważ ta formuła została bardzo dobrze przyjęta przez mieszkańców. W tamtym roku po raz pierwszy zaproponowaliśmy gigantyczny plac rozrywki. To oznaczało, że były różne stanowiska, gdzie były gry, zabawy, konkursy, konkurencje, rywalizacje. To się bardzo spodobało mieszkańcom, gdyż mogli brać udział w tym i mali, i duzi, czyli całe rodziny, które przyszły na ten festyn, więc w tym roku powtórzymy taki program.
Na godziny od piętnastej do dziewiętnastej zaplanowany został interaktywny program skierowany zarówno do dzieci, jak i całych rodzin. Wszyscy chętni będą mogli wziąć udział w różnego rodzaju zajęciach artystycznych prowadzonych przez animatorów i trenerów. Nie zabraknie stanowisk edukacyjnych, licznych konkursów, pokazów gier i zabaw oraz zawodów rekreacyjnych. Przewidziano także wesołe miasteczko. O godzinie dziewiętnastej na scenie wystąpią podopieczni Jaworznickiego Centrum Edukacyjno-Artystycznego Fabryka Talentów. Punktualnie o dwudziestej trzydzieści na scenie pojawi się zespół Poparzeni Kawą trzy, złożony przede wszystkim ze znanych dziennikarzy radiowych. W zespole można zobaczyć między innymi Wojciecha Jagielskiego oraz Jacka Kreta, a autorem większości tekstów jest Rafał Brendal. Na dwudziestego czerwca przewidziano atrakcję w Ośrodku Edukacji Ekologiczno-Geologicznej Geosfera. Tam odbędzie się czwarta już odsłona jaworznickiego rajdu Nordic Walking. Zwieńczeniem tegorocznych obchodów Dni Jaworzna będzie coroczny wyścig rowerów górskich, który w tym roku będzie odbywał się już po raz dwudziesty pierwszy.